Choć Paulina Smaszcz nie pozwala ostatnio Katarzynie Cichopek nawet na moment spokoju, wygląda na to, że nie ze wszystkimi kobietami w swoim otoczeniu celebrytka ma podobne problemy. Ponoć Kasia poznała już nową ukochaną swojego ex, całe zamieszanie, które rozegrało się w ostatnich miesiącach wokół Katarzyny Cichopek, Marcina Hakiela, Macieja Kurzajewskiego i Pauliny Smaszcz, stało się bardzo poważnym zawodnikiem w wyścigu po tytuł Żenady Roku w plebiscycie Pudelka. Granice absurdu przekraczane były przez uczestników afery co najmniej parokrotnie, jednak wygląda na to, że nawet i z wojennej kurzawy może wyłonić się coś pięknego. Jak na przykład kobieca solidarność pomiędzy byłą a obecną partnerką pewnego tancerza. Otóż jak donosi Plotek, na podstawie rozmowy z informatorem z otoczenia Cichopków i Kurzopków, Kasia zdołała ponoć znaleźć wspólny język z nową partnerką Marcina Hakiela, tajemniczą Dominiką. Panie ponoć utrzymują stały kontakt i koordynują opiekę nad dziećmi. Co miało je połączyć? Wspólne wartości i poszanowanie prywatności. Aktorka mimo stresu, jaki ostatnio przeżyła z powodu wynurzeń byłej żony swojego ukochanego, nie traci nadziei na to, że relacje w rodzinie uspokoją się i poukładają. Pozytywnym sygnałem jest już to, że nowa dziewczyna Marcina, Dominika, jest w stałym kontakcie z Kasią i wspólnie ustalają szczegóły związane z wyjazdami dzieci do Krotoszyna. Kasia ma o niej jak najlepsze zdanie i pewność, że ta dziewczyna też ceni sobie spokój. Najważniejsze jest dla niej to, że dzieci ją lubią, a ona czule się nimi zajmuje. To wielka wartość w tych czasach, cytuję za swoim źródłem Plotek.